We Lwowie poranek Niedzieli Palmowej mimo trwającej wojny był spokojny i słoneczny. Brak alarmów przeciwlotniczych pozwolił mieszkańcom na świąteczne zgromadzenia. Uroczystości w Bazylice Metropolitalnej pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny we Lwowie przewodniczył arcybiskup Mieczysław Mokrzycki.
Drodzy bracia i siostry, przez 40 dni przygotowywaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód misterium paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą i pobożnością pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu.
Po mszy metropolita lwowski poprowadził procesję wokół katedry.
Na placu przed świątynią odbył się również kiermasz wielkanocny zorganizowany przez Fundację Dajmy Nadzieję.
Zaangażowaliśmy w tym roku wolontariuszy. Chętnie na naszą odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Rodzice z katechezy też upiekli słodycze, parafianie naszej katedry, ale też, jak tutaj trzymam, są też wyroby, którzy robili, były też dzieci, młodzież, ale też i pracownicy fundacji chętnie robili, też coś właśnie szukali natchnień, żeby coś zrobić, takie jakieś różnego rodzaju wielkanocne wyroby.
W tym samym dniu Niedzielę Palmową obchodzili także wierni kościołów grecko-katolickiego i prawosławnego. Dzień wcześniej rozpoczęto obchody żydowskiego święta Pesach.
Te obchody też są unikatowe, dlatego że w ten dzień obchodzimy i katolickie święto, i prawosławne, a też żydowskie. Między innymi wczoraj z rodziną zaprosili nas do synagogi i wczoraj obchodziliśmy właśnie Pesach, tak? Pesach, czyli wyzwolenie z tej niewoli egipskiej. I to właśnie z tego powodu Jezus Chrystus przybył z uczniami do Jerozolimy i dzisiaj już wchodzimy do Jerozolimy wraz z Chrystusem.
We Lwowie wszystko to było bardzo wielkie święto, ale cieszymy się, że to jest i ukraińskie, i polskie w kupie. I chcę, żeby tak było wszystko. Ja jestem Ukrainka, ale chodzę do kościołu, bo bardzo tutaj rosła, bardzo uczyłam się po polsku troszkę mówić.
Miejmy nadzieję, że przyszłoroczna Niedziela Palmowa przyniesie już Ukrainie upragniony pokój.